Ladies and gentlemen.
Cześć, dziś robimy projekt z leja do nawozów. Powstanie z tego napełniacz do małych worków 50-kilowych do zboża. Będzie to bezpośrednia łycha do tura. Już jest wycięty talerz. Tak to wygląda w środku na chwilę obecną. Dalsza część leja. Wstępnie przyspawaliśmy lemierz 50 cm szerokości i nadstawki do leja. Szerokość 25 cm. Tak to wygląda. Tutaj łączyliśmy blachę lekko na zakładkę, żeby było mocniej. Jestem w trakcie robienia ramki do ciągnika. Korzystam z materiałów, które mam akurat. Z Allegro zamówiłem tylko haki. Około 55 zł zestaw. Dwuteownik dziesiątka. Już akurat pospawany. Będzie to euroramka. Tutaj mam blachę około 8-10 mm. Wyciąłem z niej takie płaskowniki, żeby tutaj wzmocnić przy tych hakach. Zostawię szparę tutaj na spaw. Haki już były przymierzone, pasują. To jeszcze będzie na bieżąco przymierzony, mniej więcej zaznaczony rozstaw. Gdzie to ma być?
No i ta ramka będzie tutaj przyczepiona do leja. Tylko będzie na pewno wycięta ta blacha, bo przeszkadza. I będzie to przymierzone do ciągnika. Czy w pozycji pionowej nie będzie przeszkadzała góra tego leja. Czy będzie pasować to do tura. I tutaj mamy zrobiony już przód. Blachę wykorzystałem tą, co miałem, czyli miałem arkusz 2 metry na metr blachy. Nie wiem, to z 1,5 mm, max 2 mm. I akurat starczył arkusz, tutaj już docinałem z końcówek, więc takie coś powstało. Lekkie skosy są, żeby ziarno lekko wchodziło do leja. Tutaj dla usztywnienia środka też ceownik około 10 cm. Dalej taki miałem płaskownik do wzmocnienia. Tak to wygląda na chwilę obecną. A jeszcze sprzęty, na których pracuję. Geomat Magnum 330. Czasami plazmy używam 55 i kompresor dwutłoczkowy 50 litrów. No i duża szlifierka. Wiadomo, miarka, kątownik i działamy. Tutaj te blachy, żeby dopasować, najpierw zrobiłem sobie mniej więcej szablon z kartonu, później docinałem na bieżąco plazmą, spawałem. Dla mnie tutaj nie jest najważniejszy wygląd, tylko żeby to funkcjonowało i było w miarę szybko zrobione. Maszyna na własny użytek w sporadycznej pracy. Okay.
Jak widać, jestem na etapie już dalszym. Mamy tutaj położoną teraz tylko dla przymiarki euroramkę. Mniej więcej tak to będzie wyglądać tutaj. Będzie ona przyspawana, wzmocniona. Tak przymierzałem, jak tutaj rurę wspawać. Zdecydowałem się na rurę T200, taką typowo od pieca do kominów to idzie. Najlepiej mi to pasowało rozwiązanie, najprostsze, najszybsze. Może nie najtańsze, ale powinno się sprawdzić. Tutaj jak widać, przymierzyłem sobie, że mniej więcej w tej pozycji będziemy nabierać zboże. Czyli żeby nic nie tarło o podłogę, to sobie tutaj podłożyłem coś. Tutaj też pieniek. Prześwit. Tu będzie oczywiście jeszcze dospawane trochę rzeczy. Aktualnie przyspawaliśmy kolano 45 stopni. I akurat ono pasuje na dno leja. Wypełnia całą dziurę. Z tego co patrzyłem, rura nie powinna zawadzać około ciągnika. Aczkolwiek jeśli by coś nie pasowało, to można ją zawsze przerobić. Lej już jest po pierwszych testach, które przeszedł pomyślnie. Pokażę jeszcze, jak tutaj konstrukcyjnie pewne rzeczy wyglądają. Tutaj jest taka zasuwa mojego pomysłu. Wstępnie się sprawdza, tylko tutaj będzie przyspawany pręt, którego zapomniałem przyspawać z braku czasu też, który będzie służył właśnie do otwierania, zamykania. Tutaj ta dziurka będzie na zawleczkę, żeby się nie otworzyło przypadkowo, gdy będę jechał z pełnym lejem.
Tutaj jest spawane takie ucho, akurat taki odpadek miałem na warsztacie. To jest zespawane dookoła, tylko te łączenie na kolanie jest seryjne, na klamrę. To jest wyspawane. Tutaj ramka jest połączona na spawy, co widać, tutaj śnieg trochę pada. I tutaj jeszcze dodatkowy wspornik. I wszędzie, gdzie można, poszły solidne spawy na miejscach styku. A i tutaj jeszcze od dołu poszedł dodatkowy płaskownik. Tutaj poszły dodatkowe spawy, ponieważ jedna śruba to trochę słabo. Tutaj został wykorzystany element z leja jako dodatkowy ślizg. On akurat pasuje jak lej jest w pozycji poziomej, nabiera zboże. W razie uderzymy o podłogę, to jest tu wszystko zespawane do kupy. Ta rura jedna z drugą, gruba ścienką. Jest to po prostu połączone w całość, żeby tworzyło jednolitą ramę konstrukcyjną. O, tutaj widać dodatkowo, jak to jest połączone, zespawane. Testy poszło pomyślnie, przeszło. Jedyne ograniczenia, które teraz widzę, to, że no ciągnik 85 koni, no to nie zawsze daje radę zamknąć ramkę. Trzeba nabierać stopniowo. No i trzeba uważać na tą rurę, jak się rusza ramką, żeby czasem o podłogę jej nią nie zawadzić. Aczkolwiek da się nabierać z takiej kubki pełen lej. Tutaj szyber też się sprawdza z tego, co widzę. Także jest dobrze. No trochę było przy tym dłubaniny, ale efekt jest zadowalający. Polecam.
Bez ciebie nie pamiętam żadnej słów. Wspólne nocy zawsze za wieczorem. Budzisz we mnie pamięć jak znów. Pomagasz mi na co dzień zmagać się z tymi chwili starcia smakujesz mi.
Tak już wygląda prawie na gotowo. Po odpięciu, po testach. Tutaj lepiej widać te wzmocnienie. Tu też jest do spawy dodatkowe. Haki tutaj, jak to było rozwiązane. Ucięte rury, później było pospawane pod odpowiednimi kątami. Także polecam, ale jak ktoś ma trochę większej ilości do zaworkowania zboża, można też to wykorzystać przy wialni. Będzie bezpośrednio na wialnię leciało z tego. To też będzie lżejsza praca. Można też big bagi tym napełniać, także jest to wszechstronne, ma zastosowanie. Z kosztów, no to te haki około 55 zł. Rura z kolanem, nie wiem, tam maksymalnie 180. Resztę materiałów miałem akurat na stanie, więc nie wiem, ile kosztują, ale poszedł akurat równo arkusz blachy metr na 2 metry tutaj, żeby to obspawać. Było to właśnie wykorzystane. Grubość, tak jak mówiłem, około 1,5 mm do 2. Kawałek płaskownika, ceownika.
No i tutaj dwuteownik na ramkę. Plus lej, także nie wiem, myślę, że by tak wszystko kupić to i policzyć koszty, to do 1000 zł bez kosztu robocizny można się, myślę, wyrobić w tym. No robocizna, no to robiłem w wolnym czasie, także nie wiem dokładnie, ile zajęło. Ale myślę, że jakby tak robić po kilka godzinek dobrych dziennie, to w tydzień byśmy się wyrobili. Także na pewno urządzenie wspomoże tutaj i nie będzie tych prac ręcznych tyle. I będzie lżej na kręgosłup. Także polecam i zachęcam do subskrybowania. Może będą nowe maszyny, nowe projekty. Podbijcie ten materiał i subskrybujcie. Hej.